Siema, witajcie na Catch and Relax. Tydzień ze spinningiem, dzień czwarty. Obrotówka. O! Więc chyba się trochę wycofam. Ojej! Już chciałem mówić, panie, tu nie ma ryb, no to co? Zaczynamy. Zaczynamy. Ten czwarty dzień tygodnia ze spinningiem, z obrotówką zaczął się mega dobrze, tak jak widzieliście na wstępie. Od razu <laughs> branie praktycznie przy wstępie do filmu, natomiast ta ryba się spięła. No i do tej pory nie udało się nic, żadnego kontaktu z rybą. Rozładowałem dwie baterie, trzecią prawie do końca, jeżeli chodzi o kamerę sportową, więc włączę ją wtedy, kiedy będzie jakaś akcja. Mam nadzieję, że coś się jeszcze wydarzy. Ja chcę uratować honor tego dnia. No i zaczynam od miejscówki, gdzie trzeciego dnia na koniec wydubałem tego okonia. Jeżeli nie, to przejdę jeszcze w dwa, trzy miejsca. W tej chwili już dochodzi w pół do czwartej. Jestem nad wodą od godziny jedenastej. No, początek, początek zapowiadał się mega dobrze. A co dalej? No to zobaczymy. Póki co cisza.
I can count the tears watching me out of time, just standing by. 'Cause your heart will know. Holding back the years, something too old only feels a fear that don't get old. Rest your body and soul. Rest your body and soul. Rest your body and soul. Trust your heart will know.
And rest your body and soul. Trust your heart will know.
No niesamowicie. A ja ściągam jakieś krzole. Zamiast łowić ryby.
One day you got in love. One day you got in love. One day you got in love. One day you got in love.
No i co, sprawdzić tą miejscówkę tu? Czy iść dalej tam? Sprawdzimy, co? Chodźcie. O, pięknie. Luz blues. Krzesełko czeka. Można? Można. Następne miejsce odwiedzę z dwójeczką od Mistrala. Ta blaszka nieraz już mnie uratowała w sytuacjach, kiedy się nic nie działo. Jeżeli mam oceniać, to właśnie ta dwójka od Mistrala zrobiła mi najlepszą robotę do tej pory. No tutaj mam takie możliwości, żeby sobie porzucać chyba w jedną i w drugą stronę. Na chwilę zostaniemy. Siedź. Że słuchajcie, nie tylko na obrotówkę można dorwać okonia, ale zdarza się i szczupaczek. Nie, nie jest duży.
Ale czwartego dnia, jeśli chodzi o tydzień na obrotówkę, wiesz, że szczupak, uspokój się kolego. <laughs> Elegancko, słuchajcie. Elegancko. Zaraz go wam tutaj pokażę. Można złowić szczupaka i na obrotówkę i właśnie bardzo się cieszę. Dzień czwarty. Tydzień ze spinningiem, obrotówka. Dwójeczka. Przed chwilą wam mówiłem, że ta dwójka od Mistrala robi mi robotę do tej pory najlepszą. I co? I podejrzewam, że kilka tych obrotówek będzie kupionych w sklepie po tym filmie. Ale naprawdę okonie. Już, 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 już kolego, już do ciebie idę. Szybko zmierzymy jeszcze szczupaka. E, chcę wiedzieć, nie jest duży, ale pierwszy szczupak w tym tygodniu ze spinningiem. Akurat na obrotówkę. Szczupak pięćdziesiąt sześć centymetrów. No i wypuszczamy do wody. Taki szczupak czwartego dnia w tygodniu z obrotóweczką. Ja już go nie męczę w takim razie, wraca do wody. No i fajnie, na dwójkę blaszkę, czyli wcale nie taką dużą. Niech sobie odetchnie troszeczkę. Ach, pięknie poszedł. I o to chodzi. A, i jeszcze jedno. Szybka informacja dla Marcina. Marcin, wędka Katana została oficjalnie rozdziewiczona na wymiarowym szczupaku. Podbierak mokry, ale w taki sposób, jaki powinien być. Ja się mega cieszę. Dzisiaj rano zaczęło się, na pewno to był szczupak, to co zaatakowało Aglię, ale się nie wpiął. No i później straciłem tamtą blachę. Dużo łażenia, dużo chodzenia, no i jak to w spinningu bywa i potwierdza się, że warto chodzić, warto szukać tych ryb na kolejnych miejscówkach. Obrotówka numer dwa i naprawdę ładny, fajny już szczupak, także można na dwójkę obrotówkę wyjmować nie tylko okonie. Fajnie, cieszę się, bo miałem jechać przez chwilę do domu już, zupełnie inna pogoda niż wczoraj, niż rano, kiedy jeszcze padało. W tej chwili już troszeczkę gdzieś tam słońce przebija się przez chmury.
A ja będę z wami się żegnał już w tej chwili. Dzięki za odwiedziny. W takim razie widzimy się piątego dnia, czyli następnego na tygodniu ze spinningiem i z obrotówką. Zobaczymy, jak to pójdzie tego piątego dnia. Ja jeszcze nie wiem, bo jeszcze piątego dnia nie było, dopiero jutro. Także dzięki za odwiedziny. Pozdrawiam i oczywiście połamania nad wodą.